Tinder to nie tylko aplikacja do randkowania. To potężne narzędzie marketingowe, które może zrewolucjonizować sposób, w jakim Twoja marka dociera do klientów. Ale uwaga, to medium nie jest dla każdego. Jeśli chcesz dowiedzieć się, czy Tinder Ads to coś dla Ciebie, pozostań ze mną. Serdecznie zapraszam. Serwus, z tej strony Mateusz Bojanowski, jestem szefem strategii w CITYBOARD Digital, w której zajmujemy się na co dzień w opracowywaniu strategii marketingowych, klucza komunikacji wizualnej, wymyślamy i kreujemy idee kreatywne, zajmujemy się również planowaniem mediów, działaniami taktycznymi dla firm i marek, z którymi współpracujemy bądź z którymi będziemy współpracować, oraz no, samą egzekucją. Pracujemy na co dzień dla ponad 200 polskich, głównie polskich, ale również międzynarodowych marek, z których na co dzień wspieramy w zakresie działań taktycznych, długoterminowych, jak i również krótkookresowych, czyli tak zwanych flightów, gdzie klient jest na przykład zorientowany, aby kupić u nas właśnie emisję w danym okresie w aplikacji Tinder Ads. Będę opowiadać o danych, o ciekawych formatach, o możliwościach, jakie daje ta aplikacja na polskim rynku, które właśnie są w ofercie naszej agencji. Wielu z Was tego Tindera być może nie miało mieć okazji zainstalowanych. Na pewno jesteście w tym momencie boomersami, jak to mówi pokolenie Gen Z. Chciałbym Wam na samym początku, fajnie by było Wam pokazać, jak ta aplikacja w ogóle funkcjonuje, jakimi prawami się rządzi, tak żebyście zobaczyli całą podróż waszego potencjalnego klienta, waszego potencjalnego użytkownika, który będzie później konwertować na przykład do waszych kampanii, tak żebyście lepiej zrozumieli, na czym polega ta aplikacja. No więc tak, użytkownik oczywiście pobiera tą aplikację. Z aplikacji Tinder można korzystać zarówno z telefonów, jak i również z wersji przeglądarkowej. Sama aplikacja Tinder wymusza od użytkownika zostawienie pewnej ilości danych. Nie są to dane bardzo głębokie, natomiast im dłużej korzystamy z tej aplikacji, tych danych więcej w niej pozostawiamy. Aby użytkownik mógł korzystać z Tindera, musi przede wszystkim założyć profil, zostawić swoje imię, wgrać tam pewne zdjęcia, które oczywiście będą zaakceptowane, dodać informację, jaką ma lokalizację, czym się interesuje, czy lubi kotki, czy może psy, czy lubi czytać książki, czy może ćwiczyć albo jeździć na rowerze. Więc to są takie pewne informacje, które budują pewien obraz i posłużą nie tylko waszej, dajmy na to, w przyszłości drugiej połówce na was, ale również to są dane, które są wykorzystywane oczywiście przez system, przez Tindera i te dane są wykorzystywane. Oczywiście warto jest też, system też ten wymusza na nas takie dane jak to, kogo poszukujemy, jakiej płci, to czy słuchamy muzyki pop, czy słuchamy muzyki techno. Można sobie połączyć ten profil na Tinderze z profilem na Instagramie, jak również z profilem na Spotify, dodać tam swoją ulubioną playlistę, tak żeby ten użytkownik Was lepiej poznał. Podobnie funkcjonuje to po stronie agencji, takich jak właśnie Cityboard, które widzą te dane i mogą lepiej dopasowywać komunikat, który będzie emitowany właśnie w tej aplikacji do waszych przyszłych klientów. Oczywiście z aplikacji korzystamy w ten sposób, że mamy moduł, w którym mamy otwartą aplikację. Na przykład dajemy sobie zakres, że poszukujemy drugiej połówki do 50 km. No i pokazują nam się pewne karty pewnych użytkowników. Mamy możliwość odrzucenia tego użytkownika albo dania mu serduszka, czyli po prostu wysłania informacji do tej potencjalnej osoby, która nam się podoba, że jesteśmy zainteresowani kontaktem z tą osobą. To jest oczywiście wszystko, ta ścieżka dotyczy głównie użytkownika oczywiście w wersji darmowej, bo tak jak każda aplikacja, Tinder również ma wersję premium, no, która akurat w Polsce nie jest zbyt popularną wersją tej aplikacji. Wszyscy zazwyczaj większość użytkowników na terenie Polski korzysta z aplikacji Tinder w wersji darmowej. W wersji darmowej oczywiście mamy reklamy, które pomagają finansować tą aplikację właścicielom Tindera i które łączą potencjalnych użytkowników z markami. No i teraz tak, ta reklama pojawia się wtedy, kiedy my jesteśmy cały czas poszukujemy, eksplorujemy, czyli poszukujemy tej drugiej połówki, więc no zobaczcie sobie, że nastawienie tego użytkownika po drugiej stronie, kiedy on penetruje, daje serduszka, odrzuca pewne osoby, no i jest zupełnie inna koncentracja tego użytkownika. Więc my wtedy jesteśmy w stanie Wyświetlić temu użytkownikowi kartę w różnej formie, o której opowiem za chwilę, który mógłby go skłonić, mógłby go sprowokować do wejścia interakcji właśnie z waszą marką. Ok. Już wiecie, jak ten użytkownik funkcjonuje, jak się porusza po tej aplikacji, wiecie, jak on ją finalnie konsumuje. A teraz takie pytanie, które jest przede wszystkim bardzo istotne dla Was. Ile tych użytkowników tego Tindera Free jest w Polsce? No, dane różnie wyglądają. My dysponujemy danymi z uwagi na to, że współpracujemy z Tinderem bezpośrednio, z twórcami tej aplikacji, to tych użytkowników jest w okresach miesięcznych, kwartalnych bardzo różna ilość, ale możemy sobie przyjąć, i to są takie bezpieczne dane, powiedziałbym, że nawet troszkę zaniżone, że tych użytkowników w Polsce, uwaga, jest 3 miliony. 3 miliony 800 tysięcy użytkowników. To są zarówno kobiety, jak i mężczyźni w wieku od 18 do 50 lat. Tylko w wieku 18-25 tych użytkowników jest aż 44%. Jeśli chodzi o takie informacje dotyczące preferencji seksualnych, tego typu danymi, no niestety sam Tinder i twórcy Tindera nie chcą tego typu danych udostępniać. Natomiast dane, które my możemy jeszcze, oczywiście dla naszych klientów, którzy byliby zainteresowani emisją reklam bądź w ogóle aktywacją swojej marki w tym kanale, jesteśmy w stanie przekazać, wyjść z inicjatywą i zweryfikować, jak te dane wyglądają na przykład w kwestii osób, które mają Tindera i zaznaczyły, że mają pieski, albo mają Tindera i zaznaczyły, że uwielbiają siłownię. I jesteśmy w stanie oczywiście doszacować, jak wygląda taka grupa docelowa, ale oczywiście no, tym już zajmiemy się później. Pamiętajcie o tym, że w każdym momencie możecie wysłać zapytanie do mnie bądź do mojego teamu, który przygotowuje dla Was spersonalizowaną estymację, jeśli chodzi o możliwości w zakresie potencjałów, jak i też kosztów takiej reklamy. Ok, i teraz przejdźmy do tego aspektu, który jest dla Was bardzo istotny, czyli jak te w ogóle reklamy można kupić, jakie są możliwości, formaty. Zasadniczą i bardzo istotną Rzeczą jest to, że reklamy na Tinderze, tak jak w Mecie, w Google'u, jak również w innych miejscach można kupić w dwóch systemach. Jest to system aukcyjny i system rezerwacji. I to jest jedna zasadnicza różnica, która determinuje fakt i ceny i kosztu CPM, czy na przykład potencjalnych CTR-ów, dlatego że ta reklama też jest zupełnie troszkę inaczej wygląda i jest zupełnie w innym miejscu umiejscowiona bardzo często, jeśli chodzi o samą emisję. Chodzi mi tutaj o kwestię na przykład tego, czy ta reklama jest pierwsza, jeśli użytkownik będzie penetrował i poszukiwał tej drugiej połówki, czy ona jest gdzieś na przykład 10 bądź 15, tak? Jeśli chodzi o kartę dotyczącą swipe. Więc to są takie aspekty, które są bardzo istotne i warto jest, abyście wy, potencjalni klienci właśnie tego placementu w aplikacji Tinder, wiedzieli. No więc tak, opowiem najpierw o tych formatach, które można kupić w bardzo niskim budżecie. Nawet testowo jesteśmy w stanie naprawdę od 10 tysięcy złotych netto przeprowadzić tego typu emisję, czyli Native Display Card. Jest to reklama, która wygląda prawie identycznie jak ta właśnie karta użytkownika. Ta reklama przeplata się między realnymi użytkownikami i oczywiście te wszystkie przyciski, które teraz tutaj widzicie po mojej lewej stronie, one oczywiście też zostają, one świadczą o zainteresowaniu. Klikając oczywiście w przycisk w serduszko, otwiera się strona internetowa klienta, natomiast X-em robicie swipe, czyli nie jesteście zainteresowani, czyli po prostu pomijacie tą reklamę. Reklama ta może mieć, oprócz tego, że jest to zdjęcie statyczne, które się nie rusza, ma przycisk Call to Action, który jest umieszczony poniżej na takiej apli na grafice. Możemy tam dodawać call to action, na przykład, które na przykład kup teraz, pobierz teraz aplikację, dowiedz się więcej. To call to action przede wszystkim ma taką rolę, aby zachęcić tego użytkownika do interakcji z marką, z kreacją, ale również ma pokazać, wyróżnić ten profil, ten motyw od profilu realnej osoby, która korzysta z Tindera. Taka uwaga, bo zawsze jest z tym problem i ze zrozumieniem.
Z uwagi na to, że Tinder bardzo dba o kwestie wizerunkowe, nie chce być kojarzoną aplikacją z tak zwanymi seks randkami, nie można dodawać na kreacjach właśnie tego typu żadnych elementów, które imitują, przypominają, bądź naprawdę bardzo blisko są kluczem komunikacji wizualnej z brandingiem Tindera. W związku z tym, jeżeli dalibyście na kreacji na przykład zdjęcie osoby, która wygląda jak profil z Tindera, no coś takiego nie przejdzie. Nie można też dodawać żadnych takich motywów, które kojarzą się złudnie, haseł, które kojarzą się złudnie właśnie z Tinderem, czyli it's the match, czy like, czy super like. Absolutnie tego typu hasła również są niedozwolone. Niestety taka jest polityka Tindera, my ją szanujemy, wy drodzy reklamodawcy, mam nadzieję, że również. To, co jeszcze mogę dodać, to oczywiście ta reklama może być targetowana na płeć, wiek, lokalizację, typ urządzenia, Android, iOS. Może być również targetowana pod segmenty odbiorców zgodnie z waszym życzeniem, tak? Jeśli chodzi o koszty ceny tego formatu, to tak jak wcześniej powiedziałem, jest to format, który jest najtańszym formatem, który mamy w ofercie. I tutaj koszty zawsze są weryfikowane pod kątem potencjału, okresu, grupy docelowej, z którą chcemy się skomunikować właśnie na Tinderze. Jeśli chodzi o kwestię różnic, bo dobrze by było też pokazać Wam od razu teraz, żebyście wiedzieli, jak wygląda reklama, której sposób zakupu to jest auction, czyli aukcja, która może się wyświetlać dalej niż ta reklama, która jest kupowana w sposobie zakupu rezerwacji, czyli Programmatic Guaranteed. Obydwie reklamy wyglądają analogicznie, bardzo podobnie, natomiast w przypadku reklamy w zakupie bezpośrednim, mówię tutaj o reklamie właśnie kupowanej w systemie rezerwacji, ten obszar na key visual, na grafikę, no jest zupełnie większy. Też nie nachodzą nam przyciski takie jak przycisk chociażby call to action, nie ma zbędnego logo. Te reklamy zupełnie są czystsze, na pewno wizerunkowo lepiej jest wybrać właśnie format ten w zakupie bezpośrednim, który zdecydowanie lepiej prezentuje się w aplikacji. Natomiast jeśli chcecie przetestować dla własnej pewności przed emisją tego większego formatu, który kosztuje minimum 50 tysięcy złotych, chcecie zobaczyć, jak wasza marka zostanie przyjęta w tym medium, czy będą to dla was satysfakcjonujące wyniki, które przełożą się realnie na wzrost rozpoznawalności w grupie docelowej, czy też na sprzedaż, to możecie oczywiście przetestować ten format z minimalnym progiem wejścia za 10 tysięcy. No oczywiście zdając sobie też jednocześnie sprawę z faktu, że troszkę on inaczej wygląda od tego, który jest zakupiony w formie zakupu direct. I teraz taki pro tip dla osób, które w sumie zainteresowały się tym materiałem i możliwością reklamowania na Tinderze, a w sumie to nie mają trochę na to pomysłu. Jeśli zapiszesz się do naszego newslettera, gwarantuję Ci, że będziesz otrzymywać bardzo ciekawe informacje dotyczące danych, które są dostępne poprzez właśnie dział analiz aplikacji Tinder. To są takie dane dotyczące tego, jakie reklamy, jakie marki, jakie produkty bardzo dobrze sprawdzają się na innych rynkach, na Tinderze, bądź na przykład badania, które dotyczą użytkowników i ich właśnie preferencji segmentów, o których opowiadałem na samym początku tego materiału. Także zachęcam Was do śledzenia naszej strony, nie naszej strony, a naszego bloga, czyli cityboard.digital/blog i do zapisania się do naszego newslettera. Jeśli poszukujesz jakichś danych, które mogłyby w jakikolwiek sposób wpłynąć na to, że skłoni cię jednak ten materiał do zostawienia nam albo wysłania briefu na temat marki, mogę oczywiście również wyjść z inicjatywą konsultacji bezpośrednio z Tinderem, aby pewne dane przedstawić Ci razem z ofertą dotyczącej możliwości, potencjałów Twoich przyszłych klientów właśnie w aplikacji Tinder.